To zgodnie z wylosowanymi numerami pierwszego proszę Krzysztofa Bosaka do mikrofonu. Chcesz przemawiać ty, czy?
Dzień dobry Państwu, jeżeli ktoś tam stoi i się nie może zmieścić, to zapraszamy, żeby się przesunąć do środka, bo tutaj jest miejsce. Wprawdzie stojące, ale jest. Także żeby nie było tak, że Państwo tam stoją na zewnątrz i nic nie widzą, nic nie słyszą. Proszę śmiało do przodu. Ta cała grupa, która tutaj stoi. Albo naokoło właśnie. Proszę, proszę śmiało wejść do środka. Zapraszamy, żeby nikt nie stał na zewnątrz. Mamy, proszę Państwa, limitowany czas, więc ja sobie tu uruchomię stoper. Ja niech sobie leży. Proszę Państwa, w pierwszej kolejności, pokazują mi, że mam tu stać, dobrze. Jesteśmy transmitowani, więc pozdrawiam serdecznie widzów kanału NCZAS TV. Jest mi bardzo miło tutaj wystąpić, ponieważ Zielona Góra to moje rodzinne miasto, a biblioteka, w której jesteśmy. Jest mi bardzo miło wystąpić także z tego powodu, że na sali są moi rodzice, których serdecznie pozdrawiam. A także moja ciocia, moja kuzynka, być może inne osoby z rodziny, więc... Ale też z tego względu, że na sali są ludzie, z którymi zaczynałem moją pracę polityczną i społeczną wiele lat temu, między innymi poseł Krystian Kamiński, którego też serdecznie pozdrawiam. I proszę Państwa, też sam budynek biblioteki jest dla mnie miejscem znajomym, dlatego że byłem tutaj przyprowadzany już jako dziecko. Wychowałem się w blokach, które stoją nieopodal przy ulicy Lisiej. Także dużo dobrych wspomnień, ale też dużo stresu, bo zawsze jest tak, że jak się wraca w rodzinne strony albo nawet w najbliższe sąsiedztwo, to się czuje większy stres niż podróżując po całym kraju, czy nawet po całym świecie. Nie wiem do końca, z czego to wynika, ale chyba po prostu jednak czuję się tą opinię ludzi, wśród których się wychowało i z którymi się wychowało, że zawsze podchodzą jeszcze bardziej krytycznie niż sympatycy, z których można spotkać w różnych innych miejscach. Szanowni Państwo, może skoro zacząłem od tego, gdzie jesteśmy, to od razu powiem, że jesteśmy na wszystkich zjazdach wojewódzkich Konfederacji, mniejszych i większych, bo one się różnią swoją skalą i rozpiętością. Największy chyba był na Mazowszu w Warszawie i zgromadził około 1000 osób. Wczoraj byliśmy w Łodzi i w Poznaniu. Odpowiednio się tam porejestrowało 700-800 osób. Nieco mniejsze zjazdy właśnie w województwach, które są nieco mniejsze ludnościowo, jak opolskie czy właśnie jak lubuskie. Ale proszę Państwa, w żadnym województwie nie mamy powodu do wstydu, mówiąc delikatnie. Ogromna większość z Państwa, która tutaj oddaje głos, zapłaciła za to spotkanie 30 zł. Po to, żebyśmy mogli wynająć salę, żebyśmy mogli to wszystko zorganizować. Wyjaśnię też, że my jeszcze nie mamy żadnych pieniędzy budżetowych. Pierwsze pieniądze budżetowe Konfederacja ma dostać dopiero w kwietniu, a więc w momencie, kiedy kampania prezydencka tak naprawdę będzie już prawie rozstrzygnięta. Więc po pierwsze wielkie dzięki dla Państwa za obecność, wielkie dzięki za tą składkę w ramach tego prawa do głosu, czy przywileju głosowania w prawyborach Konfederacji, bo to podkreślamy, że to nie prawo, to przywilej. I też dzięki za tą mobilizację. Ona nam daje bardzo duże poczucie, że to, co robimy, nie jest tylko dla nas, że jest jakieś poruszenie społeczne, które towarzyszy temu zjednoczeniu sił, które Konfederacja dokonała. I tutaj wszyscy, którzy działają w województwie lubuskim, wiedzą, że nie jest to województwo najłatwiejsze do organizacji pracy ideowej prawicy, czy to konserwatywno-liberalnej, czy narodowej, czy tradycyjnej, czy na poziomie społecznym, czy na poziomie politycznym. Dlatego od razu zachęcam Państwa, już robiłem to w rozmowach przed zjazdem i zrobię to teraz. Zachęcam Państwa do wymiany kontaktów z naszymi liderami, którzy tutaj są. Ja ich od razu przedstawię, jeżeli są młodzi w wieku szkolnym, studenckim. Marcin Osowski, prezes Młodzieży Wszechpolskiej. Jest też na sali pan, który mi się przedstawił jako Młodzi dla Wolności, czyli Młodzieżówka Partii Korwin. Może pan się pokaże gdzieś po środku, widziałem w muszce. O właśnie. Z Zielonej Góry człowiek. Poza tym Marcin Sygutowski, który organizuje Konfederację. Marcin, czy możesz się pokazać, gdzie jesteś? Tam na końcu. W szarej marynarce. Jest poseł Krystian Kamiński, który w sposób naturalny, ponieważ jest posłem, jest liderem dla wszystkich zaangażowanych tutaj osób. Proszę, powymieniajcie Państwo z nimi numery telefonu. Jeżeli ktoś z Państwa nie zna nas, nie zna ludzi, którzy tu działają, nie wyjeżdżajcie z powrotem do swoich miast bez wymiany numerów telefonów, bez budowania tej sieci społecznej. Sieć społeczna to jest pojęcie, którego używają socjolodzy po to, żeby określić siłę różnych ruchów, które chcą zmian społecznych. Proszę Państwa, to wszystko jest policzalne. Socjolodzy nawet analizują to. Czy takie ruchy jak nasze, że dużo ludzi łączy się na różnych manifestacjach, zjazdach, tak jak Marsze Niepodległości przez lata, czy to ma potencjał polityczny, czy nie. Między innymi socjolodzy to badają, ile jest węzłów w tej sieci, prawda, jak ci ludzie są poorganizowani, jaka jest świadomość. Ja nawet uczestniczyłem w takich badaniach. Byłem zapraszany jako taka grupa kontrolna kilka lat temu, jak było w całym kraju poruszenie przeciwko ACTA.
Wiem, że w Zielonej Górze też była manifestacja w tej chwili, w tej sprawie antyakta. Później zostałem przez socjologów doproszony do takich badań. Mówię to po to, żeby Państwo zdawali sobie sprawę, że to nie jest jakaś nasza fanaberia, że to nie chodzi o to tylko, że my potrzebujemy ludzi do pomocy na kampanie wyborcze. Tak naprawdę to, że Konfederacja w tej chwili istnieje, to jest wieloletnia ciężka praca ludzi, którzy działali w organizacjach politycznych pozaparlamentarnych, w czasach, kiedy nawet w podręcznikach byliśmy ilustrowani, podsyłają młodsi w wieku szkolnym, że w podręczniku do WOS-u nasza manifestacja z okresu rządów Platformy Obywatelskiej z 2014 roku, po aferze taśmowej, stoimy ja, Robert Winnicki i Artur Zawisza, dwóch byłych posłów, jeden przyszły poseł, bo Robert Winnicki wtedy jeszcze nie był posłem. Jesteśmy zilustrowani jako opozycja pozaparlamentarna. Teraz podobno zmienili albo zdjęcie, albo opis tego zdjęcia w podręczniku do WOS-u, no bo sytuacja się zmieniła, tak? Już Robert Winnicki został posłem, ja też zostałem, ale to jest interesujące. Gdyby nie ten wysiłek, to po prostu to wszystko, co robimy, nie byłoby możliwe. I teraz kilka słów o tym, co robimy. Proszę Państwa, dokonaliśmy czegoś, co przez lata wydawało się niemożliwe. Jeden z moich wieloletnich kolegów wczoraj w Łodzi podszedł do mnie i powiedział, że spełniły się jego marzenia z czasów studenckich. To znaczy, że organizacje prorynkowe, narodowe i konserwatywne połączyły swoje siły. Przez lata wielu z nas, którzy działali w tych ruchach, czuli, że taka synteza jest możliwa. Możliwa to nie znaczy łatwa. Nawet dzisiaj w nocy, prawda, jadąc tutaj autem z Poznania, bo nocowaliśmy w Poznaniu po wczorajszym zjeździe wieczornym, śledzę dyskusje w internecie, śledzę spory pomiędzy naszymi sympatykami, pomiędzy tymi, którzy kłócą się, jakie hasła programowe, w jaki sposób artykułować, czy więcej mówić o braku ograniczeń, braku regulacji w wolnym rynku, czy bardziej akcentować właśnie postulaty narodowe, czy jeszcze coś innego. I to dobrze, że te spory się toczą. Ważne tylko, żeby te spory toczyły się w sposób spokojny, konstruktywny. Tak? Ja nie mówię, że ta współpraca jest czymś łatwym, czymś oczywistym. Natomiast my wszyscy już, i to pokazują nasze zjazdy Konfederacji, jesteśmy w pewien sposób wygranymi, dlatego że sama konstrukcja Konfederacji to jest coś, co i ja, i Artur Dziambor podkreślaliśmy w ostatnim wywiadzie dla dziennika Polska The Times. Sama konstrukcja Konfederacji powoduje, że tu nie ma wygranych i przegranych. My wszyscy jesteśmy wygranymi. Pamiętam, jak w 2015 roku ówczesny wiceszef partii Korwin, wówczas to był poseł Przemysław Wipler, namawiał nas, narodowców, na wejście do partii Korwin. Ale to była propozycja: wejdźcie na nasze listy, zrezygnujcie ze swojej podmiotowości. W Konfederacji nikt nie rezygnuje ze swojej podmiotowości. Co więcej, powstają nowe partie. Przecież pan Grzegorz Braun cały czas organizuje swoją partię Korona, prawda? To jest nowa partia, której jeszcze kilka lat temu nie było. Także to jest formuła otwarta, to jest formuła, do której wiele nowych osób cały czas przystępuje, przekonuje się. I tak też jest z prawyborami Konfederacji.
W wyborach prezydenckich możemy wystawić tylko jednego kandydata. Mamy tylu świetnych liderów, że zorganizowaliśmy prawybory. Wielu naszych sympatyków przychodząc mówi, że trudny to jest wybór i rzadki, bo nie muszą wybierać, jak to podkreślał chyba, już nie pamiętam, który z nas, czy Artur, czy Konrad, nie mniejsze zło, ale większe dobro, bo im się kilku kandydatów podoba i nie mogą podzielić swojego głosu. Ale proszę Państwa, to co już ustaliliśmy, to że także kampanię prezydencką, niezależnie kto z nas wygra, bo ta formuła prawyborów jest tak napisana, że 18 stycznia w Warszawie na zjeździe elektorów dopiero to się rozstrzygnie ostatecznie. Niezależnie kto z nas wygra, już wiemy, że chcemy prowadzić kampanię dalej wspólnie. Dalej organizować wspólne wydarzenia, wspólnie jeździć oczywiście proporcjonalnie do czasu i do możliwości. Także taka jest wizja naszej współpracy. Jest to wizja alternatywy, prawdziwej alternatywy, jeśli chodzi o ideę, program, kulturę polityczną. I myślę, że do tej wizji jesteśmy w stanie przekonać kolejne miliony Polaków, które w tej chwili są w jakimś często zniechęceniu czy dezorientacji. Zwracam też uwagę na to, że konwencjonalne media, dziękuję, jeżeli są dzisiaj tutaj z nami lokalne media, ale te duże ogólnopolskie media w zasadzie przemilczają prawybory Konfederacji. Kamer dużych telewizji prawie nie ma na naszych prawyborach, mimo że grudzień i styczeń przepracowaliśmy najintensywniej ze wszystkich sił politycznych. Także na polu parlamentarnym. W grudniu byliśmy najaktywniejszymi siłami politycznymi. To nie jest wszystko pokazane, to się rozchodzi przez internet, to się rozchodzi z ust do ust, ale wierzę, że jesteśmy w stanie, tak jak nikt nie szacował, że przekonamy 1 200 000 Polaków, wierzę, że w tych wyborach prezydenckich, które będą trwały do maja, jesteśmy w stanie przekonać do siebie co najmniej drugi milion Polaków, a szczyt naszych ambicji to wprowadzenie tego, kogo wyłonimy w prawyborach, do drugiej tury. Wierzę, że to jest możliwe. Zapraszam Państwa do głosowania w prawyborach Konfederacji. Zapraszam do tej wspólnej przygody, którą zaczęliśmy ponad rok temu i którą rozwijamy i kontynuujemy. Dziękuję bardzo.